Jesteś gotowa, Elis? Jasne, że tak. Jeszcze chwilka, potrzebuję bojowego makijażu. Proszę. A teraz otwieramy. O rany. Mam tu ostrą papryczkę. Zawsze to ja mam pecha. A ja jestem szczęściarą. Uwielbiam truskawki. Jak one pachną. Będę je maczać w czekoladzie. Spróbuję. Mmm, to jest pyszne. Ojej. Co zrobić z szypułką? Oj, przepraszam, Elis, to był wypadek. Truskawki na mnie czekają. Zobacz, co potrafię. Hop. To nic wielkiego. Ale ekstra. Podnieśmy poziom trudności. Cztery całe truskawki. Jedziemy. Oj, ojej, o rany. Coś poszło nie tak. Czekolada nie smakuje już tak dobrze. Przestań się śmiać. Jedz swoją paprykę. O fu. Muszę to zrobić szybko. Okej, więcej czekolady i będzie co ma być.
Ah, oh, forget it.
Dobra, po prostu połknę to bez przeżuwania. Uff, o nie! Moje usta po prostu płoną. Coś się zbliża. Aj! Ja wręcz oddycham ogniem. Uwaga! Ostrożnie! Aj! Muszę natychmiast ochłodzić usta. Ojej! Uff. Czekolada sprawiła, że czuję się lepiej. Ups. Ups. Przepraszam, Lili. Nie szkodzi. O nie, w co zamieniłaś moją ostatnią truskawkę? Teraz to tylko popiół.
Okay.
Zacznę pierwsza. Ojej, skittlesy! Mmm, moje ulubione, jagodowe. A ty co masz? O mamo, czy to surowa ryba? Jak ona cuchnie. Zaraz zwymiotuję. Dlaczego to ja mam zaczynać? Ona jest taka ohydna. Za co? No i z czego się śmiejesz? Chcesz kawałek? Ja też nie chcę. Dobra, nic na to nie poradzę. Idź popływać w czekoladzie. Zaczynam. Aj! Ups, przepraszam, Elis. Nie trzeba było mnie straszyć.
Fu, muszę ją zjeść tak szybko, jak się da. Na raz. Gotowe. Ojej, coś nadchodzi. Fu, to było okropne. A co ja mam zrobić z tymi wszystkimi cukierkami? Mam pomysł. Włożę je do miski. Właśnie tak. Teraz nabiorę czekoladę łyżką. Nawet nie proś, Lili.
Awesome!
Could you please?
Nie ma mowy. Dam więcej czekolady z wierzchu. O tak, to jest takie dobre. Mmm, po prostu pyszne. Jakie apetyczne. Myślę, że Alice nie zauważy, jeśli wezmę miskę. Przestań. Oddaj to. Hej, co ty wyprawiasz? Lili, co zrobiłaś z fontanną? Nie ma mowy. Teraz jest moja. Dobrze ci tak. Zaczynamy. O, masz tort? A ja mam burgera. Ekstra. Wow, uwielbiam torty. Ej, Lili. Ręce precz od mojego ciasta. Wielka mi rzecz. Chodź tu, burgerze. Zamierzam zanurzyć cię w czekoladzie. Właśnie tak. Spróbujmy. Mm, wyszło tak sobie. Hmm. Po prostu zdejmę bułkę umaczaną w czekoladzie. Teraz zjem wszystko. Najpierw warzywa. Mmm. Pyszne. Teraz ser. Mmm, też dobry, uwielbiam ser. O tak, jaki smaczny kotlet. Przegryzę go liściem sałaty. A teraz możemy maczać bułeczkę w czekoladzie. No, tak jest o wiele lepiej. Mmm, miałam rację. Właśnie takiego czekoladowego burgera chciałam. W porządku, Eli, teraz ty. Okej, tylko jak się zabrać do tego ciasta? Mam pomysł, pokroję go na kawałki. Tak, tak. Więcej kawałków. Tak będzie o wiele wygodniej. Zanurzę go w czekoladzie. Mmm,
Awesome!
ale to będzie pyszne. To najlepsze połączenie. Uwielbiam torty.
Could you please?
Nie, nie, Lili, już zjadłaś swoje. Dziwuska. Dam ci nauczkę. Razem z moim ostrym sosem. Dodam go do czekoladowej fontanny i zobaczymy, jak ci posmakuje twoje ciasto. O tak, zaraz będzie show. Mmm.
Ojej, co jest z moim ciastem? Dlaczego tak bardzo mnie piecze? Muszę natychmiast czymś zabić ten ostry smak. Ojej, napiję się jeszcze z fontanny. Jest coraz gorzej. Nie mogę wytrzymać. Chyba przesadziłam. Muszę ją ugasić. Przepraszam, nie miałam wyboru. Widzę, że czujesz się lepiej. To było nawet zabawne, muszę to przyznać.
Could you please?
Mogę być pierwsza? Proszę. Dzięki, Alice. Co? Cytryna? Nie lubię kwaśnego.
Oh no!
A ty co masz? A ja mam słodycze. Co za fart. Nie chcesz zacząć? No dobra. Mmm, to pianki. Pokryję je czekoladą. Ale apetyczne. O, trzeba też dodać posypkę. Z jednej i z drugiej strony. To jest wspaniałe. Spróbuję. Mmm, to jest takie dobre. Odejdź, Lili. Zostaw mnie samą z moimi słodyczami na patyku. Wow, to jest po prostu obłędnie pyszne. Chodźcie, słodziaczki. Czas na kąpiel. Jakie to urocze. A teraz? A teraz dodam jak najwięcej czekolady. No i jeszcze posypka. Mmm, to najlepsze smakołyki w historii. Nie mogę się wręcz oderwać. Pyszności. Dalej, Lili, nie graj na zwłokę. Ta. Ojej, to jest takie kwaśne, że aż ciarki przechodzą. Mam nadzieję, że czekolada to naprawi. Dobra.
Oh no!
Wezmę się w garść. Mam pomysł. To jakiś ptak? I cytrynki robią wypad. Dobra, dobra, nie da rady cię oszukać. Zaraz je zjem. W porządku. Po prostu muszę je połknąć. Dam radę, dam radę. Mmm, jakie to kwaśne. Fu, aż mi usta wykręciło. Ojej. Nie płacz, Lili, to przecież tylko cytryna. Najpierw chcę rogaliki. O, ja już prawie skończyłam. Włożę je do piekarnika. Ustawiam temperaturę i niech się dzieje. Właśnie tak. O, ja też tak umiem. Włożę, zamknę, włączę. Łatwizna. Dzięki, babciu. I to ma być gotowanie? Ja zrobię własne ciasto. Wszystkie składniki do miski. Mieszamy i gotowe.
Teraz odcinam kawałek, rozwałkowuję i układam warstwami. Robię nacięcia i zwijam w rurkę. Teraz można włożyć do piekarnika. Tak to się robi. Czekanie tak się dłuży. Dobrze, że mam tu trochę nutelli. To jest pyszne. Mmm, uwielbiam ją. Oj, myślę, że już są upieczone. Ojej, jakie rumiane.
Awesome!
Ale co to za dym? Ej, zobacz, co się dzieje. O nie! Rany! Moje rogaliki się spaliły. Co ja mam teraz zrobić? Kurczę!
Oh, man! Oh, forget.
Co za nieodpowiedzialność. Zajmę się moimi rogalikami. Rozkroję je i dodam bitą śmietanę. Oczywiście nie może się obyć bez truskawek. Wystarczy jeszcze troszkę cukru pudru i gotowe. Voila! Czas spróbować.
Come on!
Ojej, jakie to wszystko jest piękne! Fuj, a co to ma być? Nie chcę tego jeść. Te są o wiele lepsze. Spójrzcie, uśmiechnięta buźka.
Yeah!
Nieźle, no wow! To wygląda mega apetycznie. I jest obłędnie pyszne. Te rogaliki są stuprocentowym zwycięzcą. Dziękuję. A teraz chcę pankejki. Dacie radę? O, ja też je uwielbiam. Pierwszy już gotowy. Przewracam na drugą stronę. Co chciałeś? Mam pomysł. Dodam barwnik do ciasta. Jak najwięcej kolorów. Teraz wyleję ciasto na patelnię. I pierwszy placek gotowy, zanim kolejne. A teraz pasta z pianek marshmallows. O tak, gruba warstwa i posypka. Pięknie. Obczajcie to.
Nice.
O, też by się przydało czymś polać. Syrop klonowy będzie świetny. I oczywiście kawałek masełka. Zobaczcie, jakie to piękne. Patrzcie, jak to się robi. Biorę jajko i wrzucam je do wrzątku.
Yeehaw!
Trochę szynki, trochę szpinaku i mój burger z pancake'ów jest gotowy. A wierzch ozdobi jajko. To wszystko. Czas na degustację. Wow, chcę zacząć od tych.
Cool!
Mmm, są takie dobre. A teraz babcine. Mmm, niezłe.
Okay.
Wow, a to coś niezwykłego. Uuu, surowe jajko? Lepiej tego nie będę jadła. Pierwsze pankejki wygrały. Juhu, wygrałem, jestem mistrzem. A teraz chcę stek. O, taki. Na spokojnie. Ja też tak umiem zrobić. Ja też. Oto i kawał mięcha. Najpierw natłuszczę patelnię. A, olej. Dobra.
Holy moly!
Oj, chyba za dużo.
Oh!
A teraz mogę wrzucić mięso na patelnię. Wiem, jak z nim pracować.
I've got it.
Ty też zaczynaj gotować. Ja też tak umiem.
Come on!
Hop. Ups, zdarza się. Strzepię troszkę i wrzucę na patelnię. Czas przekręcić mój stek na drugą stronę. Patrzcie i uczcie się.
Cool! Hey!
Babciu, zobacz, co teraz zrobię. Podrzucę go. O tak. O rany, tylko nie to. Gorzej już być nie może.
Oh no!
Co za pech. Dobra, po prostu położę go na talerzu. Powinien mieć zakaz wchodzenia do kuchni.
Ah, oh, forget it.
Jestem pewien, że keczup wszystko naprawi, tylko musi być go dużo. Nie ma nic lepszego niż keczup. Mm, no co za zapach. Gałązka rozmarynu dopełni całości. Rozmaryn? Wolę jadalne złoto. Owinę w nie mój stek. A teraz świeżo naostrzonym nożem pokroję go na kawałki. Jest doskonały. Gotowa, by spróbować? Ojej, to wszystko dla mnie? Zacznę od tego. Fu, jest obklejony keczupem. Podziękuję. Ojej, ten jest złoty. Próbuję. Mmm, niezły. A teraz ten. Odkroję kawałek. Wow, to jest niewiarygodnie pyszne. Babciu, wygrałaś. Naprawdę? Jestem taka podekscytowana. Teraz chcę o takie lody. Poradzicie sobie? Oczywiście. Lody? W porządku. O, pewnie, że dam radę. Ten tort jest idealną bazą do lodów. Najważniejsze, żeby go drobno posiekać.
Nadszedł czas, by rozłożyć to ciasto na łopatki. Zamienię je w papkę. Właśnie tak. A masz, drobny mak.
Oh, man!
Co jest? A, przepraszam, babciu. Poniosło mnie.
Uh-huh.
Ja już mam wszystko gotowe. Muszę to tylko zwinąć w zgrabną rurkę.
Okay.
Zmierzę? Idealnie. Zetrę złoto na wierzch, dodam listki mięty i oczywiście suchy lód dla pięknego podania. Całość przykryję, żeby mgiełka otuliła deser. O rany, to jest wspaniałe, ja też muszę wziąć się do pracy. Podzielę lody na kawałki.
Nine.
Teraz włożę je starannie do miseczki. I syrop czekoladowy. Jessica go uwielbia. Ja też zwinę swoje lody. Gotowe. A teraz bita śmietana. Uwielbiam. Jeszcze więcej. I cukierki na wierzchu. I ciasteczka Oreo. Można też dodać syropu czekoladowego.
Okay.
Dzięki. Właśnie to, co trzeba. O tak, moje lody są idealne. Gotowa?
Come on!
Wow, ile smakołyków! Co jest pod tą kopułką? Hmm, mięta mi tu nie pasuje. Ble, to wcale nie jest smaczne. Spróbuję tego. Hmm, no niezłe. Podoba mi się. A co tu mamy? O rety, muszę spróbować. To jest obłędnie pyszne. Mój faworyt. Słyszałyście to? Wygrałem! Pospieszcie się i pokażcie, co macie.
Interesting.
To ryba w lizaku? Obrzydliwość. Angie dostała ogromnego. Stefani, ty dostałaś mniejszego lizaka, ale skorpion w środku nie wygląda lepiej. A co z Bobim? Wow, Bobby, jesteś największym szczęściarzem ze wszystkich. Malutki lizak i malutki owad.
Oh, yes?
Widzę, że nie wszyscy są zadowoleni, ale i tak trzeba będzie wszystko zjeść.
Okay.
Kto zacznie? Bobby! Próbuję. To nie smakuje najgorzej. O nie! Co to jest? Pszczoła? Fuj! Stefani, teraz ty. Wiedziałam, że nadejdzie moja kolej. Fuj, to obrzydliwe. Kto wcisnął tamtego skorpiona? Jak on się tam znalazł? Hmm, pyszny lizak. Chcę więcej. Stefani, na twoim miejscu bym się tak nie spieszyła. Jest taki dobry.
That's delicious.
To było... Ojej! Zjadłam skorpiona! O chyda, czy on żyje?
Auć, mój nos! To boli! Bobby, Angie, dlaczego się śmiejecie? Angie, tylko ty zostałaś. Ja? Fu, dlaczego dostałam największego lizaka? Jest w nim ryba. Dobra, próbuję. Mmm, lizak jest naprawdę dobry. Stefani, mam pomysł. Może zagramy w grę. Nie publikowałem nowych zdjęć ze sto lat. Fajnie, co? Ej, śpisz? Wstawaj! Nie gniewaj się, Angie już jest zmęczona jedzeniem lizaka. O właśnie! Zaraz go rozbiję. Wtedy będę mogła z powodzeniem oddzielić smacznego lizaka od śmierdzącej ryby. Nadchodzi pyszna uczta. Mmm. Skończyłam. A co z rybą? Tylko nie ryba. Wiecie, że nienawidzę ryb. Fu, ochyda. Zaraz wyjdzie z powrotem. Czuję się naprawdę źle. Angie, śmiesznie się krzywisz, kiedy jesz rybę. Naprawdę jest taka obrzydliwa? Wpadłam na świetny pomysł. Nie chcę zbyt długo męczyć się z tą rybą, więc rozprawię się z nią w kilka sekund. Mamy to. Zostały tylko ości. Oj, przepraszam, Stefani. Naprawdę nie chciałam. Bolało? Co dostaliście tym razem? Stefani, otwórz to szybko. Wow, to baton Twix, super! A co dostała Angie? Niestety malutkiego Twixa. A co ma Bobby? Pospiesz się i otwórz klosz. Wow, gigantyczny baton Twix. Nawet nie wiedziałam, że takie istnieją. Ale super! Ale kto będzie pierwszy? Dziewczyny, nie martwcie się tak, wasze Twixy są tak samo dobre jak Bobiego. Niech Angie zaczyna. Zjem to wszystko szybciutko, chociaż mam genialny pomysł. Tak małego Twixa można jeść tylko pensetą. W ten sposób się nie pobrudzę i jest to całkiem wygodne. Mmm, no i pyszne. Bobby, e, może teraz ty? Z przyjemnością. Po raz pierwszy zjem tak wielkiego batona. Jest ogromny. Kto zgasił światło? Nie rzucaj opakowaniami, aż się wystraszyłam. Ale dobry! Jak milion małych Twixów. Bobby, mógłbyś bardziej uważać. Co wy tam mówicie? Czekolada mi chyba uszy zatkała. Ale to jest takie dobre. Zjadłem tyle Twixów, że mi starczy na cały nadchodzący rok. Sorry, dziewczyny. Nie chciałem. Co? Mam teraz zjeść drugiego Twixa? No dobra, ale mój brzuszek jest już pełny. Mam pomysł. Spójrzcie na mój ekstremalny wyczyn. Podrzucam i łapię. Teraz trzeba to wszystko wepchać do środka.
O nie! Moja szyja! Dziewczyny, widzicie to? Bobby, przypominasz żyrafę. Dobra, nie mam czasu się tym zajmować. Wciąż mam tu batonika do zjedzenia.
Bingo!
I zaraz go pochłonę. Mam świetny pomysł.
Awesome!
Patrzcie. Jestem morsem. Mam czekoladowe kły. Angie, co ty na to? To takie zabawne. A teraz was zjem. Mmm, pyszności. A to? Też dobre. Wszystko jest pyszne. Kto tym razem jest szczęściarzem? Przekonajmy się. Co tam masz, Angie? Mała pestka? A co ma Stefani? Cała ćwiartka arbuza. A co jest u Bobiego? Cały arbuz. Ale super. Stefani, może zaczniesz? Z przyjemnością. Zamierzam skosztować tego słodkiego arbuza. Jaki dobry! I taki słodki. Uwielbiam arbuzy. Zjem go w mgnieniu oka. A gdzie umieścić pestki? Hmm. Bobby, nie wiem, gdzie położyć pestki. Wymyśl coś. Nie ma problemu. Może nacisnę tutaj. O, Stefani, strzelasz pestkami jak karabin maszynowy. To niesamowite. Wow, trafiłaś w mojego arbuza. Co z niego wypadło? Odlot, to cukierki. Super, spróbuję wszystkich. To czekoladowe drażetki. Jakie dobre. Muszę to wszystko wysypać. Mmm, a z czego jest zrobiony ten arbuz? Trzeba spróbować. To czekolada! To najpyszniejszy arbuz, jakiego kiedykolwiek jadłem. Oj, troszkę się ubrudziłem. Gotowe. Kto jeszcze został, Angie? Zaczynaj. Tylko jak mam to zjeść? Spróbuję po prostu zjeść nasionko. Co się stanie? Hmm. Nic. Mam pomysł. A co jeśli je zasadzę? To przecież pestka arbuza, więc powinien z niej wyrosnąć arbuz. Mam tu strój ogrodnika i zapasową doniczkę z ziemią. Posadźmy i zobaczmy, co się stanie. Ej, ej, uważaj! Zaraz zakopiesz Angie i Bobiego. Już prawie skończyłam. Posadzę nasionko i zakopię. Teraz podlewamy całość niewielką ilością wody i czekamy.
Awesome!
Coś się dzieje. Nie rozumiem. Czy ten arbuz rośnie tak szybko? Wow! No nie spodziewałam się tego! Zaraz go zjem, bo jest tylko dla mnie. Niedawno zapisałam się na karate. Akurat sprawdzę moje nowe umiejętności. Wspaniale! Dziękuję. Życzcie mi smacznego. Mmm, ale pyszne!